I was too young to see the truth. In my grandma's lap, I'm drowning in her perfume. Too naive to even care about the words she whispered while she brushed out my hair. People gonna say, if you need a break, someone will take your place. People gonna try to tell you that you're fine with dollars in their eyes. Just remember, don't let them fuck you, honey, no. Don't let them try. Don't let them hurt you, baby. Just say says I'm tired. Sitting in my room, looking at all I've done.
Dzień dobry, dzień dobry. Powiedzcie mi, czy słychać dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Pierwszy live w ogóle, odkąd nie jestem chora. Eee, mam siłkę białego, bo mnie trochę bolało. I jest dobrze wszystko, ja się bardzo cieszę, ale prawie skręciłam kostkę, więc fajnie nie jest. Inside my head, people gonna say, if you need a break, someone will take your place. People gonna try to tell you that you're fine with the lust in their eyes. Just remember, don't let them fuck you, honey. No, don't let them try. Ooh, don't let them hurt you, baby. Just Harry says I'm tired. We're Where is my time? Gone in my mind. Gone I can find euphoria when I get upset. I think in my head I do what she said. Hejka, hejka. Boże, sorry za moje darcie mordy. Przepraszam bardzo, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Sorki, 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 sorki. Czekajcie, bo ja sprawdzam Messengera. Aktualnie. Mm, tak, w ogóle pięk... Dlaczego ona ustawiła karalucha? Co? Co? Znaczy co? Co za moje darcie mordy, okej? Bardzo przepraszam, nie mam talentu muzycznego. W ogóle dzień dobry. Witam, witam. Już jestem po chorobie. Już anginka mnie opuściła magicznie. Chyba że randomowo się ścinam w połowie zdania. Jezus Maria, jak mnie denerwuje ta muzyka. Dlaczego ona ustawiła emotkę karalucha? <laughs> Pomocy, moja przyjaciółka to debil. Aha, jeszcze się wyłączyło. No jest ekstra. Naprawdę, nienawidzę moich live'ów. Znaczy się... Lubię robić live'y, ale nienawidzę jak yy, ten, no. Co ja miałam mówić? Zapomniałam. Eee, co ja miałam mówić? Zapomniałam. Co to jest? W ogóle, tak, ta morda piękna, wspaniała, cudowna. Dzień dobry. Śpiewałam, bo myślałam, że nie wbije. Tyle powiem. Śledziu, przestań spamić. Ja bym się dała do kogoś śledziu, to po prostu moja przyjaciółka. Tak zwany śledź. No. Już przyjaciółkę uspokoiłam. Życiowo. Momentalnie. Zaraz się obudzi, zaraz wbije, zacznie mi spamić. Śledź jeden. Śledź. Oczekiwanie na śledziarz. Wiem, gdzie mieszka. Kiedy ona się kapnie, że ja jej coś pisałam? Ja się nudzi w życiu. To jest live pewnie na jakieś pół godzinki, może nawet mniej. Bo tak trochę nie mogę. To, to tylko trochę. Nic ten teraz, no nie. <laughs> E, co ja miałam? Coś, coś miałam mówić. W ogóle robię outfit. Beautiful outfit. Bo Maryla Rodowicz. Maryla Rodowicz. Cudo. Wiem, cudo. Tylko że nikogo jeszcze nie ma praktycznie. Jak mówię, że nikogo jeszcze praktycznie nie ma. To wiadomo, to znaczy, że ktoś jest. Ale nic nie pisze. E, czekamy na śledzia, aż się śledź kapnie. Fun fact, śledź nie ma nic wspólnego z imieniem mojej przyjaciółki, ani nazwiskiem. Nic. Skąd się wziął śledź, nie wiem. Muszę kiedyś powiedzieć W ogóle fun fact? Dobra, dobra, nie będę mówić tego fakta. Fun facty, bo się ludzie sprują. Bo się ludzie sprują. Jest piętnasta. Prawdopodobnie skończyłabym minutę temu chór. Gdyby nie fakt, że nie było mnie dzisiaj w szkole i nie mam nic ten tydzień jeszcze. Znaczy ten, co teraz, bo cały ten tydzień mnie nie było. I jeszcze jutro mnie nie ma w szkole i no, życie. Ale od poniedziałku jestem. I mnie baba od polskiego udusi. Szybko... Szybkie włączanko tego, jak to się zwie? Boże, no, podobania. Ja jestem dzisiaj strasznie nieogarnięta, naprawdę, nie wiem, co się stało. Nie wyspałam się, czy jak? Czemu to jest rude? Czemu to jest rude? Ja zazwyczaj zmieniam kolory wszystkiego na rudy, ale lubię rudy kolor, nie wiem czemu. A to nie zmienia faktu, że moim ulubionym kolorem zawsze i wszędzie będzie fioletowy. Zawsze będzie fioletowy, już po prostu chyba, nie wiem. Na razie nie mam zamiaru nic zmieniać w moim życiu. Chyba że ścinać włosy. Dlaczego śledź mi nie odpisuje, przepraszam bardzo? Najpierw mi spami, a potem mi nie odpisuje. Seria karaluchów. To się wyśle, to ona by sprzedał normalnie. To by było też git do cosplayu Marilyn Monroe, czy tamta sukienka lepsza. Oczekiwanie na ludzi. piętnasta w sumie to nie taka późna godzina, a dziewczyna, Boże, gdzie ja doszłam? Idziesz spać, tak? No to słodkich snów. Dobranoc, słodkich snów. Dobra, e, miałam zrobić coś ze swoim życiem i ja już nie pamiętam, co ja miałam zrobić ze swoim nudnym życiem. Czy te, te, czy te dwa tysiące sto trzydzieści siedem... Ej, to jest dwa tysiące sto trzydzieści siedem karaluchów się wysłało. Chyba moje grono przyjaciół zakończy się o jedną, zmniejszy się jedną osobę. Nie no, on, ona mi spami i zawsze mi pisze, yy, nie używając mojego imienia, Stefaniara, budzimy się. Nie, uży, nie użyję swojego prawdziwego imienia, nie ma bata. Nie, że nie lubię swojego imienia, lubię swoje imię, ale nie użyję. Jezu, moja kostka. Złamałam, nie, nie złamałam sobie. Coś ja dzisiaj zrobiłam. Wracając od kardiologa. Bo ja dzisiaj zdechłam prawie, nie? No, nieważne. Długa historia. Życie mnie normalnie boli. Wszystko mnie boli. Jezus Maria, jestem po chorobie, już mi się coś dzieje. Dlaczego? Dlaczego to zawsze mi się coś dzieje?
Pograłabym potem w Robloxa, ale nie na live, tylko po prostu. Pograłabym potem w, le- ten w Robloxa, bo mi się nudzi w życiu. Dobra, ile już tego live'a robię w ogóle? Całe... Nie wiem ile. Nie wiem ile. Nie mam pojęcia, co się dzieje na świecie. Ile już robię tego live'a? dziewięć minut, to czuję się, jakby minęło dwie godziny. Naprawdę. Ja nie mam zamiaru teraz w kółko marudzić, ale... You're not good for me. You're not good for me. But baby, I want you, I want you, I want you. I'm on you, maybe New York City. Stary wraca? Stary wraca? Stary wraca ze zwiadów szczególnie światowych jakichś. Muszę coś ogarnąć do jasnej skóry, bo to jest skóra tylko i wyłącznie ta, to teraz mam, jakby ja, ja zawsze robię coś w stylu biała skóra i tak dalej, nie? Nie, że ja nie, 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 ja nie jestem no racist. Capybara no racist and homophobic. E, also, Stefaniara also no racist and homophobic. <laughs> No racist and homophobic. No, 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 Stefaniara good girl. Stefaniara good. Stefaniara good. Good person. You want you, I want you. Good for me. Że mnie, mnie słychać w ogóle? Baby, I want you, I want you. A dzisiaj chyba, że nie wiem, będzie może jakieś losko. O ile, o ile moja mama nie wbije, to jest za godzina. No bo jeszcze nie, nie, bo poszła z moim bratem na spacer, dlatego jest live. Bo jest dzisiaj spokój. Heather. Ona mi kiedyś odpisze, czy ona mi nie odpisze? No nie odpisze mi, no. Moje życie nie jest slay. Moje życie nie jest slay. Dobra, walić live'a i dzwonić do kolegi.